Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Kenaj Gaming, to jest odcinek, a nie, to jest mój srebrny skład, to ja wam pokażę mój, gdzie tu się wybierało składy, mój normalny chciałem, ale hu, hu. Narzędzie kopiuj zmienia udostępnij. O, tu, listę składów, to jest ten chyba. I tak wygląda mój wyjściowy skład i mam jeszcze dużo wymiennych kart, takich do sprzedania. Zobaczmy ich tu. Muniain, Mazraoui, Messi, Mbappe, Kante, Rodriguez, Lloris, Di Maria, Ruben Dias, Handanovic, no i to tyle. Mamy dziś 9 paczek dwóch piłkarzy 8-1+. No, wiem, że tylko 9, ale no, ja nie mogłem robić więcej, bo ja wcześniej robiłem. Z pierwszej Gaja i Odegaard. Nie najgorzej, bo ja wcześniej trochę robiłem, pewnie można było 15. Fernandinho. Dalej są ekrany, więc nie jest źle. Oj, niestety niewymienny duplikat Muriela. Kolejna paczka to jest znów Gaja, o jest. Już teraz to słabo. Jeszcze 6 paczek. Kolejna i Jimenez. Duplikat. Yeah. O Jezu, dwa duplikaty. Bardzo słabo. Jak na razie chociaż jeden walkout bym chciał. I 8-4 Aspas. Dobra, 8-4 git. Jeszcze 4 paczki. Teleż, nawet bez ekranów. Bez ekranu to źle już jest. Quixel. Kolejna ta środkowa teraz. Morata. Tragedia. Znów duplikaty oba. O Boże. I przedostatnia paczka. Znów Morata, no nie wiem. Takie paczki to ja robię źle. Co można. Ostatnia, chociaż walkoutu nie ma. Luksza 8-4. Nieźle, ale kurde, naprawdę. No nic ciekawego, kompletnie nie oddało. Zobaczymy, co bym mógł. O kurde, dużo dziś quicksellowało. No, przepraszam, że tak krótki odcinek, ale nie wiedziałem, że będę to robił, także zrobiłem tylko tyle. Wcześniej bym nie robił, gdybym wiedział, że no, będę z tego odcinek nagrywał. Miłego dnia wam życzę. Siema.